Ostatnia minuta. Ostatnia minuta. Dzisiaj się rozstaniemy. Dzisiaj się rozejdziemy. Teraz to już na pewno. dwadzieścia sekund. Patrzcie, teraz to już cały czas jest na sekundach. piętnaście sekund. czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć. Dziękuję wam, widzowie, za to, że dotrwaliście do końca. To już chyba jest naprawdę koniec. trzy. To był już rekord chyba. Dobra, cały czas bijemy rekord. Cały czas zjeżdżamy w rekordzie o kolejne dwie sekundy. Teraz to było... Dw... Nawet nie wiem, czy przez ułamek sekundy dwóch sekund nie było na timerze. piętnaście sekund do końca. trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jestem wolny. Proszę państwa, to się zakończyło. Addison Crusoe zasubskrybował pięć razy. Szatan sprajmował. Teraz zastanawiam się, czy prajmujecie, czy subskrybujecie dlatego, bo spóźniliście się trochę, czy to może właśnie po prostu chcieliście takie celebracyjne. Dziękuję wam. Aż sobie wstanę, czekajcie. Uff, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Skończyło się, słuchajcie. Nie będę...
Skończyło się.
Nie zdążyło się, powiedział Addison. Addison, tak czy inaczej ci dziękuję. I dziękuję ci, Krzyśku. I dziękuję ci, Szatan. Nie, widzowie, słuchajcie. Nie mogę drzeć się, bo obudzę sąsiadów. Moi drodzy, chciałbym wam <laughs> oficjalnie podziękować, bo to nie jest mała rzecz, taki subathon. To była rzecz, która wczoraj kalkulowaliśmy. Zajęła prawie procent mojego życia. Możecie sobie przekalkulować. Ja mam dwadzieścia siedem lat, a to były dwa miesiące. Jezu, te okulary teraz bardziej widać. Te okulary w ogóle są jedną z ofiar tego subathonu. Zobaczcie. To się wydarzyło. Dlaczego? Bo musiałem mocno grać. Razem spędziliśmy ponad tysiąc godzin w Path of Exile dwa. Razem przeszliśmy praktycznie calutkiego Baldur's Gate'a. To był mój pierwszy raz na Honor Mode. Pierwszy raz w akcie trzecim, tak na dobrą sprawę. W sensie generalnie, nie tylko na Honor Mode. Ale to przede wszystkim spędziliśmy na samym streamie takim, nie mówię o spaniu, tylko faktycznym graniu, gadaniu, gadaniu pierdół, grubo ponad tysiąc godzin. Tak jak mówiłem, prawie procent mojego życia, chyba zero przecinek siedem procent, coś takiego. Wiadomo, gdybyś odliczył spanie, to nadal jest z pół procenta. Straciłem włosy.
Przecież szybko mi odrastają, nie? Ale powiem wam szczerze, dla mnie najbardziej szalen, szalonym w tym subathonie jest ogrom wsparcia, który otrzymałem. Bo to, to nie są żarty. Myślałem, że to będzie dwa tygodnie, coś takiego. Dziękuję ci, Sandy Krewetka. W najbardziej nie, nie planuję zbyt szybko kolejnego. Ale w...
Sandy Krewetka wpłacił dziesięć złotych, to następny subatonik od teraz?
<laughs> Dziękuję ci. Mogę wam powiedzieć, w najbardziej optymistycznym wariancie sobie myślałem, no może do końca roku. Do końca grudnia myślałem. A potem przyszedł styczeń. A potem przyszedł luty. Zaczęliśmy szóstego grudnia, skończyliśmy szóstego lutego. Widzowie, chciałbym podziękować każdemu z osobna. Chciałbym podziękować osobom, które spędzały tu swoje zmiany nocne, osobom, które czasami tylko wpadały, osobom, które cały czas lurkowały, osobom, które siedziały na czacie każdego dnia i pisały głupoty i wysyłały kino i wysyłały rel. <laughs> Piotrek, rel. <laughs> Nie wiem, ktokolwiek też przede wszystkim, kto przychodził i przy, yy, uprzyjemniał mi ten czas. Nie spodziewałem się w ogóle, powiem szczerze, że wytrzymam to psychicznie w pewnym momencie, ale tym, co przyszło mi z pomocą, była zmiana gry. I w ogóle Baldur tutaj siadł jak złoto. Widzowie, jak się bawiliście na tym subathonie? O, wiecie, kto cię najbardziej ucieszy, że to już koniec? Dziewczyna moja, <laughs> bo przez ostatnie dwa miesiące widzieliśmy się może ze, ze trzy razy. <laughs> Halincia to będzie najbardziej zadowolona, jak przeczyta rano i zobaczy, ej, to już po wszystkim. <laughs> No przez to, że to był taki duży moment mojego życia, bo powiedzmy sobie szczerze, to jest najbardziej, największa rzecz, jakby wydarzenie w obrębie mojej działalności internetowej, a z tą mam plany na długie lata, no to myślę, że ten subathon to będzie coś takiego, czego pewnie nigdy nie zapomnę. Miałem takie momenty, wiesz? Znaczy miałem takie momenty czasami, że się wzruszałem. W tej chwili chyba jestem, nie wiem, może trochę wypruty, bo jest, jest siódma rano. Jeszcze cały czas się frustruję na okulary, bo widzę siebie teraz w tej kamerce. Swoją drogą, jedna z pierwszych rzeczy, którymi się zajmę po tym subathonie, to będzie ogarnięcie okularów, no bo nie mogę z takimi latać. <laughs> Było trochę momentów, że się wzruszyłem, ale wiecie na jaką myśl? Na taką myśl, że to jest to, nie? Mam dobrą społeczność, naprawdę. To znaczy, wiecie, ja nie mówię tak, żeby wam słodzić, bo o, wiecie, jak na koncerty jeżdżą zespoły zagraniczne i wszystkim mówią, jesteście najlepszą publiką.
<laughs> Ale powiedzmy sobie szczerze, no wejdźcie na losowy Twitch chat. Przecież też mam konto na Twitch od dwunastu lat, wiem jak wygląda Twitch chat. Uważam, że mam jeden z najlepszych Twitch chatów, szczerze mówiąc. Jest memicznie, ale z kulturką. Ale to dlatego, bo rządziłem żelazną ręką, jak stalowi, jak stalowa straż w Baldur's Gate, Baldur's Gate, Wrota Baldura. No właśnie. Czasem trzeba być tyranem, ale dzięki temu mamy tutaj złotą ziemię, czarnoziem, na którym mogą wyrosnąć czatawnicy, sigmownicy. Ale w tym miejscu właśnie, bo to też jest bardzo ważne. Tak jak powiedziałem, bardzo wam dziękuję widzowie. Ale bardzo też dziękuję tutaj, na wypadek, gdyby to zobaczyli, bo to jest też dla mnie bardzo ważne. Cholera jasna, <laughs> bardzo dziękuję tym, którzy mi pomogli w tym wszystkim. Zwłaszcza, że tu jest dużo rzeczy zakulisowo, organizacyjnych. Bardzo dziękuję w ogóle przecież kioskowi, który pierwszy raz był na streamie tutaj. Jako streamer, <laughs> ale super siadł. Tekilen, który się parę razy pokazał. Halimci, która ze mną wytrzymywała, to już mówiłem. Mojej mamie, która miała swoją w ogóle <laughs> streamerski introduction. I w ogóle moja mama się okazało, że się odnalazła w tym, myślę, całkiem nieźle. Mojemu tacie w ogóle bardzo mi się podoba, że o tym chciałem wam powiedzieć, że nieironicznie ten subathon zmienił mocno postrzeganie gier i tego, co robię u mojej rodziny. Bo zarówno mój tata i moja mama spróbowali, poglądali, popróbowali pograć i oni mówią: ej, ja rozumiem, o co chodzi, przecież to jest zajebiste, ja rozumiem, dlaczego ci się to podoba. <laughs> Moja babcia z dziadkiem podobno codziennie sobie puszczali wieczorem na dużym telewizorze gdzieś tam w salonie <laughs> Subathon, żeby zerkać, nawet jak nie słuchać głupot, chociaż czasem tam babcia mi coś mówiła, że no ten twój kolega coś z nim gadaje, straszne głupoty gadał. <laughs> Chodziło wtedy o Tamaję akurat. <laughs> Ale nawet, że nie słuchać, to że zobaczyć na, na, na liczniku. W ogóle mój tata to się chyba najbardziej... Jeśli chodzi o moich rodziców na przykład, to aniołek diabełek, diabełek mimo wszystko. Bo moja mama tutaj na jednym ramieniu mówi: synku, ciśnij ile wlezie, ja ci widzę, że ci to sprawia frajdę, dawaj. A mój tata, tak co parę dni: synku, kończ to już, bo to już za długo trwa. <laughs> <laughs> A ja mówiłem zawsze to samo. Będzie trwać, ile będzie trwać. Nie zakończę tego przedwcześnie, nie będę zmieniał żadnych zasad. Będziemy lecieć do końca. Tak będzie, jak będzie, tak będzie. Nie, te podziękowania nie muszą trwać dwóch miesięcy, ale możemy sobie trochę porozmawiać, nie? Napisał informatyk. Bardzo emocjonalne wydarzenie. Poznaliśmy rodzinę, poznaliśmy nawyki, wskaźniki parasocjalne wyjebały poza skalę niektórym użytkownikom, widzieliśmy świetne gry. Zepsuliśmy okulary, przeżyliśmy Żuka z Żuk Nation. Otworzyliśmy i zamknęliśmy ostatni kiosk w Polsce. Podoba mi się słowo o tyraństwie również. Właśnie narzędziami mojej tyranii byli również ogarniacze, jeśli mogę tak nazwać. I tutaj ogarniacze na wielu płaszczyznach. Byli ogarniacze, którzy pomagali mi ogarnąć jakkolwiek discordowo i czatowo tutaj. Jak na przykład obecny tutaj informatyk. Przepraszam. Ale mnie wkurzają teraz te okulary. Teraz to się totalnie, bo parę generalnie... <laughs> Pamiętam, że przed subatonem sobie tak rozpisałem, kto mnie ogląda, kto by się nadawał na moderatora, że tak od bomby. Że mu rzucę na subaton. I właśnie informatyk dołączył wtedy do ekipy, nieistniejący Daria, Finito. Tak naprawdę boję się, że teraz walnę jakąś głupotę, bo jestem zmęczony i kogoś, prawda, pomylę, czego bym wolał nie zrobić. Ale no było tam, prawda, Jawejek pomógł. Kto pomógł? Eitler oczywiście, ale Eitler był już moderatorem wcześniej. Angel pomagł, pomogła z bardzo z taką oprawą, można powiedzieć, wizual, wizualną. Angel przygotowała w ogóle ten wzór na sklep, na, ten taki piesek, który potem Haksorek, Mike na Discordzie wyhaftował. W ogóle Mike, który zarządzał tym wszystkim merchowym, tak żeby jak najmniej mi zawracać głowę tym, żebym nie musiał myśleć o tym i się stresować zbyt mocno przez ostatnie dwa tygod- dwa miesiące. Stasia pominąłem. Stasia pominąłem dlatego, bo on najrzadziej przychodzi, tak szczerze. Poza tym pomyślałem o nowych twarzach, a Stasiu jest taki... <laughs> O G już tutaj. Ja od siebie powiem, ten subathon był jednym z lepszych eventów na Twitchu w ostatnim czasie. Zajebiście wszystko było ogarnięte. Dziękuję ci, Wiata. Bardzo ci dziękuję, jest mi miło. Można powiedzieć, że subathon to wspólny efekt nas wszystkich. Podziękujmy sobie jak w kościele na mszy. <laughs> Tak, teraz każdy do siebie, głową. Niech będzie pochwalony. <laughs> Tak jak mówiłem, to by się nie odbyło bez, można powiedzieć, wszystkich tutaj. To znaczy byłoby mi o wiele ciężej, gdyby nie osoby, które mi pomagały, którym bardzo dziękuję. Jeśli kogoś pominąłem, to bardzo przepraszam, zrzucam to na zmęczenie, bo jest siódma rano. Zrzucam to trochę na chaotyczność myśli, na to, że to wszystko się zakończyło. Ale jeśli chodzi o was, widzowie, to jeszcze raz chciałem podkreślić, niezależnie od tego, czy ktoś tutaj same, samemu przedłużył subathon o pięćdziesiąt godzin, za co jestem oczywiście ogromnie wdzięczny.
Czy po prostu lurkował. Odpalał sobie raz na parę wieczorów na telewizorku. I tak dziękuję. Przyczyniłeś się do tego wydarzenia. Dziękuję. Zaraz napiszę do Halimci. <laughs> Halima, to koniec. To koniec subatonu. <laughs> Wolność. Wolność. Czuję się jak wiecie kto? Jak Grommash Piekłorycz, który w końcu wyswobodził się z uścisku demonicznych sił. Tak jak Grommash Piekłorycz, wykorzystam swoją wolność, by iść spać. Bez żadnego planu, bez żadnego budzika. Na pewno skończymy Baldura myszeczko. Ej, trochę jeszcze, nie mogę uwierzyć trochę, że to się skończyło. <laughs> Anonimowy darczyńco, dziękuję ci ślicznie.
Wpłacił pięćdziesiąt złotych na kwiaty i gumki hehe.
Dziękuję ci. Hehe.
Siemka uśmiechnięta buźka, gratulacje uśmiechnięta buźka.
<laughs> A Cyker, dziękuję ci. Siemaneczko, kłaniam się. Bardzo mi miło. I faktycznie, słuchajcie, żeby nie przedłużać tego, żeby nie wydłużać tego w nieskończoność. Bo ten monolog trwa już jakieś dwadzieścia minut. Dziękuję po raz tysięczny. Wiecie, dlaczego tyle razy dziękuję? Bo trochę nie jestem w stanie wpaść na lepszy sposób, żeby wyrazić tego, co teraz czuję. To myślę, że wydarzenie, które w, w pewnym stopniu było dla mnie transformatywne. Dziękuję wam ślicznie. Pożegnalnie mogę powiedzieć, że to na pewno nie jest moment, w którym będę osiadał na laurach, jeśli chodzi o działalność internetową. Teraz siódmego lutego rozpoczynamy ligę w Path of Exile jeden. Wszystko na wykrzyknik liga w ogóle jest na czacie. Ptasie mleczko da Halimci, a powiedziała, że lubi? W sumie nie kojarzę, żeby była jakąś...
U S P wpłacił piętnaście złotych, dorzuć do tych kwiatów Halimci ptasie mleczko.
Coś mówiła, że, że... Może powinienem, dobrze. <laughs> W sensie nie wiem, nie mówiła nigdy o ptasim mleczku, ale może, może coś pisała i przeoczyłem, że jest fanką. A, czekoladę. A, dobra. Ale akurat na koniec roku dwa tysiące dwudziestego czwartego wykorzystałem wszystkie swoje żabsy w żabce na słodycze, żeby oddać Halimie, bo ja nie chciałem. <laughs> Żeby się nie zmarnowały, to tak kupiłem i potem myślę, co ja z tym zrobię. Oddam Halimie. Ale z czym o czymś mówić? Tak. To nie będzie to nie będzie osiadanie na laurach. Cześć, Jamalowski. Cześć. Przyszedł tutaj bohater odpowiedzialny samoistnie też za to, że ten subathon nie upadł już dawno temu. Cześć, Jamalowski, dziękuję ci. <laughs> <laughs> Czyli tak, podsumowując jeszcze, to nie koniec działalności internetowej. Teraz od siódmego liga w Path of Exile jeden wspólna, a w przyszłości tysiące godzin streamów. Nie, nie dziesiątki, nie setki, tysiące, bo chciałbym robić to, co robię jeszcze przez wiele lat. Dziękuję. I może jeszcze tylko na taką bombę ostateczną. Nie, bombę, co ja gadam? Bomba brzmi, jakby to było coś dużego, a to jest już taki epilog. Powiedziałem wszystko, co chciałem. A jak napisał informatyk o kręgarzu, to pomyślałem, że ja, te, ja chyba sobie pójdę faktycznie do... Jak się nazywa ten gościu? Nie profilaktyk, nie proktolog. <laughs> Fizjo, fizjoterapeuta. Nie wiem, skąd się P wzięło. Fizjoterapeuta, o fizjoterapeutę mi chodziło. Co mogłem jeszcze wspomnieć? W sumie już chyba wszystko. Mogę jeszcze dodać, jak ktoś faktycznie się nastawiał na koszulinkę subatonową, to ona myślę do końca dnia pewnie jeszcze będzie. Tak zrobimy, że do końca szóstego i to w sumie tyle. Widzimy się w piątek. Wydaje mi się, że zrobię tak, że w piątek się odpalę przed cmentarzyskiem. Skończymy sobie Bardula, Bardulgate, a potem skoczymy w cmentarzysko. Taki jest wstępny plan, zobaczymy. Nie żegnamy się, dobrze mówisz, Nimbus, bo zobaczymy się niebawem. Dokładnie.